Cześć, siemanko, z tej strony Michał, wraz ze mną jest dzisiaj Mikołaj.
Dzień dobry.
No i dzisiaj jesteśmy na mapie Polska Krajna, final. No i to będzie seria zastępcza za Górale, ponieważ Górale nam się zepsuły tak trochę. Tutaj, no dzisiaj zaczynamy od sianokosów i oprowadzenia. Tutaj mamy Fiata y, pięćset czterdzieści z obciążnikiem i taśmową zgrabiarką. Ursusa C trzysta
Yy, Zgrabiarka S I P oczywiście, yy, z oryginalnej strony, nie? Jakby, co, jakby ktoś się pytał.
sześćdziesiąt turbo i kosiarka łotacyjna. Właśnie Mikołaj ci ją rozłoży przy okazji. Chwila, moment, jeszcze muszę mu ją rozłożyć, bo nie będzie mu działała potem.
Dobra.
Dobra. To masz ty roz... Dobra. No ja lecę na, lecę na gospo oprowadzać.
Ja też mam rozłożoną.
Tutaj mamy talerzówkę czterometrową Lemkę, no już takie większe sprzęty wzięliśmy na początek. To będziemy na wszystko sobie oczywiście realnie zarabiać. Jak widzicie, mamy siedemnaście tysięcy siedemset obecnie. Rozrzutnik Forsytha dziesięciotonowy lub więcej. Beczka na wodę Joskaj na siedem tysięcy litrów, pług Overuma piątka i Forsyth kombajn bardzo głośny ogólnie. Tutaj mamy Myprozeta, nawozy, opryski i wszystko to tam, żeby zwalczać te małe pierdy kółka. E, tutaj mamy ten przyczepę H L-kę, przyczepę autosankę, obciążnik, bo się czasem przyda obciążnik. Dobra, to teraz może pójdziemy, tutaj mamy krówki. Tutaj, tu chyba będzie jakiś ciągnik.
A ja ogólnie sobie koszę trawę, taki ze mnie murzyn.
No, no, tu szesnastka nasza ukochana, ładna, piękna.
Perełeczka oczywiście nasza.
sto parę koni. Yy, tutaj mamy Unię, Pilmet, czterysta litrów i to jest, czekaj, no co to jest? Yy, Rauch Axis dziewięćset kilo. I mamy też tutaj paszowóz, taki starszy, no ale się, się trzeba na nowy zarobić. Tu mamy Bometa pod osiemdziesiąteczkę akurat i tutaj mamy jeszcze, no, mm, pług czteroskiłowy do osiemdziesiątki. Dobra, teraz przez bramę przeskoczymy.
Jakie błoto, jestem cały, uwaliłem sobie aż kalosze.
Tutaj jakieś obrazki, tutaj mamy Monosema Axial dwa cztery sześć rządków
A w stodole Michał tynkuje dzisiaj.
i e, presa Krona osiemdziesiąt z turem. Więc ja się jadę na łąkę do Mikiego i jadę zgrabiać tam, a potem przyjadę, a potem wezmę presę i zacznę prasować. Muszę drzwi zamknąć, bo urwę na takich dziurach. No bo no ogólnie nie ma serii z górali, ponieważ się górale zepsuły coś, jak pobraliśmy nową wersję, to się tak zbugowało, że ten, wbijam na se-, wbijam, albo Miki do mnie wbił na serwer i nie mógł się ruszyć z miejsca.
Ale mam teraz jakiegoś laga miałem przez chwilę.
No, bo, i jak ja do niego wbiłem, to się też nie mógł ruszyć. I potem tak, e, tak się działo już, e, no, no po prostu nie mogliśmy się ruszyć, odzorowaliśmy save'a, to wiecie, pola, wszystko porobiliśmy tak samo i w ogóle. I potem znowu taki błąd się zrobił na tym nowym save'ie, więc
To nie, że tak samo i w ogóle jak ja miałem teraz takiego laga, że ło, a mnie trzyma.
ja zobaczę, czy to się jeszcze nagrywa. Chyba się nagrywa. Widzę.
Jak mnie trzyma ten lag?
Dobra, to się nagrywa. Małe cięcie było, musiałem zrobić. Dobra, ja już tu sobie zgrabiam. Co mi co się stało?
Jak mnie trzyma ten lag? sto pięćdziesiąt pingu.
O kurde, no bo Miki...
trzysta. osiemset.
Ogólnie mieliśmy nagrany odcinek do Mikiego, tylko że mu się coś z internetem stało.
Ej, czekaj, zrób małe cięcie, bo ja normalnie nie mogę wytrzymać.
Dobra.
Aha, aż mnie wywaliło.
No to na chwilę cięcie i poczekamy za Mikołajem. Dobra, już jesteśmy po krótkim cięciu, ja to sobie przejechałem parę razy, Mikołaj już wbił na save game'a.
Tak, na save game'a, dokładnie.
Na save game, jak to by powiedział taki ziomek z poradnika.
Ej, a w ten odcinek, co nagrywaliśmy wczoraj, mieliśmy tak fajnie zrobiony, nie?
No, kosiliśmy łąkę, ale Mikołajowi się internet kończy, że tak jak dzisiaj wszedł na T S A, to go tak przerywało. Odcinek mu się wrzucał wczoraj od szesnastej do, do dwudziestej czwartej i mu wywaliło.
Dokładnie.
I dzisiaj jak zaczął, to nawet, yy, nawet nie wiem ile ci pracowało, dziesięć godzin?
No, jak nie więcej. I postanowiłem, że szkoda tego wrzucać.
No i,
No bo no nie, to będzie długo, później to nie będzie miało sensu i w ogóle, ale no wiecie, no jak będzie nowy internet, to będzie inaczej też, ale jeszcze trochę.
no i to będzie pierwszy odcinek z tej serii. Ty Miki? Miki?
Tak, słucham cię, mój kolego.
Yy, ten. Yy, no. Mm, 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 skopiowa-, yy, a ty ten filmik masz tak jakby jeszcze tą kartę z tym filmem otwartą?
Nie.
Kurde, bo tytuł bym se skopiował. Żeby nie
A to nie, to ja ci go dam, bo tak to mamy już wszystko, to, to akurat ogarnąłem, w notatniku sobie napisałem.
Ale tytuł i opis, czy sam opis?
Tak, tytuł i opis.
No.
Tak jak było wtedy.
Ale ładne pokosy są. Całkiem duże. Ogólnie Fiat zabytkowy, może pójdzie na sprzedaż, nie wiadomo.
No. E, synu, to jest mój Fiat.
Zobaczymy. No i co?
Proszę mnie go zostawić.
Piszcie w komentarzach, czy go sprzedać.
Nie, nie piszcie.
I czy byście brali.
Piszcie, czy go zostawić.
Piszcie, że go sprzedać.
Nie, Michał się go chce pozbyć, a on jeszcze trochę to będzie tyle wart, to nasza szesnastka.
Już jest. <laughs>
Już jest, ale mniejsza. Będzie jeszcze droższy.
Miki tu koguta mu zamontował, nie? Pomalował kabinę. Tylko szyb zapomniał.
A jak?
Szyb zapomniał wprawić.
Nie, szkoda, powiedziałem, że szkoda, bo jak będzie zgrabiał, to jak kamień wypierdzieli z tej zgrabiarki, to ło. Po szybie.
No a do sześćdziesiątki ogólnie po remoncie, nie wiem jak tam ktoś widział, no to ten. Jeszcze niedługo do niej kabinę przymontujemy, bo kabina jeszcze też tam w malowaniu jest, więc niedługo będzie, niedługo będzie kabina do sześćdziesiątki.
Dokładnie.
Bo tam malują.
Będzie kabina, dokładnie.
Malują. Chyba że też weźmiemy sobie inną kabinę, bo zobaczymy, nie? Bo ta nasza stara to trochę pordzewiała, ale zobaczymy jak to tam blacharz.
Nie wiem, ja myślałem też nad zakupem naglaka.
Jakby blacharz zrobił, zobaczymy.
O Boż, ale teraz mnie trochę lagi złapały, ale, ale chyba puściło.
No. A, popyta, popylam z tą zgrabiarką konkretnie.
No, tam dziewiętnaście, około dwudziestu na godzinę chyba lecisz, nie?
No, ale licznik i tak nie pokazuje. Licznik tylko motogodziny pokazuje. Motogodziny. Obroty.
Obroty.
Ale cisza. <laughs>
O, jak na grzybobraniu.
Jak... <laughs> No to dowoli teraz.
<laughs>
No.
Nie no, ogólnie odcinki powinny wrócić już teraz tak po dwa, ale niestety tylko z Michała perspektywy. Bo z mojej to na razie tak jakoś...
Co niestety. No to ty tam nawet odcinka nie wrzucisz.
No... Nie no, teraz wiesz, jakbyśmy nagrywali i jakbym konwertował je, nie?
Konwertował, renderował.
Renderował, konwertował, to bym wrzucił je przecież.
No może tak, no nie wiadomo, nie?
No.
Się zobaczy. Można nagrać zawsze jakiś
No bo dzisiaj czekaj. Teraz jest ten, to by teraz trzeba było jakiś z Bolusiowa nagrać albo z Osiny coś, nie?
tam. Bolusiowo, no.
Bolusiowo, nie?
No.
No szkoda, że te górale nie wypaliły, a taka by była fajna seria, ja wam mówię.
No tam, ja, mnie już, mnie już wkurzyły te górale.
Chciałoby się na niej. No mnie tak samo. No nie wiadomo przez co, może to przez jakiegoś moda, Michał.
Może, no może nie.
Bo mieliśmy tak samo na Bolusiowej, pamiętasz?
No podobnie mieliśmy.
Bardzo podobnie.
No, pobierałeś jakieś ruskie mody i mi dałeś na pendrive, to, to masz.
No tak jak ty, jakieś tam chińskie pieruństwa.
Ruskie wczoraj mi przywiozły mody do farminga.
No cicho, a dzisiaj chciałem M T Z to sobie takiego pobrać, na L S World był.
Ty tam za dużo już nie pobieraj.
No weź.
Bo na T się będziesz tak gadał. Y, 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 y.
Teraz i tak już mam koniec internetu, to tam.
Tak będziesz gadał na T S, tak. Y, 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 tak będziesz gadał. O.
Eee, no nie, no gdzie.
Na T S-ie.
Teraz jak się limit, limit się skończył już na pewno, bo to jest więcej jak pewne. Ja mam niestety internet z limitem i mam za mało wzięte, bo miałem wtedy internet brałem, jak jeszcze nie myślałem o nagrywaniu. I trochę lipto, no ale później będzie się, będzie człowiek mądrzejszy i się weźmie więcej internetu albo bez limitu.
Damy radę. No, ogólnie ja nie wiem, czy ja w ogóle to zgrabiam. Dobrze, czy tak jakoś chyba nierealnie, ale... Hmm.
Ja ogarniam takie, takie coś, takie zgrabianie.
Ja to tam normalnie mistrz wideł i grabków.
Ile ci tam zostawia, zostało jeszcze? O, tej łąki ile ci zostało jeszcze?
No jeszcze, jeszcze. To ty tam sobie to spresuj.
Łąka.
Ja akurat ja obetnę tutaj ten kawałek taki.
No właśnie wiem. <gasps> Prawie w drzewo przywaliłem.
Ten kawałek taki się obetnie i możesz później przyjechać, albo ja będę zgrabiał, albo jak, a ty sobie będziesz kosił. Bo jeszcze kawałek tutaj został.
Dobra, odpaliła. Boże, bo nie chciała już odpalić osiemdziesiątka. Naprawa.
No bo trzeba tam chyba akumulatory powymieniać.
No. Bo tur przedziurawił jeden.
No dokładnie, konsolę od tura żeśmy musieli zamontować w tym, w akumulatorze.
Akumulator. No ładne nawet te pokoski wyszły.
No nie powiem, że nie.
Zamyko się, zamyko się.
No tutaj też jest takie błoto, nie?
Przymknę. Dobra, damy radę.
A, bo ta łąka jest jakby nowa, bo my jej nie mieliśmy, dopiero ją niedawno żeśmy kupili.
Dobra, trochę ze środka polatam.
No, bo prasowanie to ze środka można. O, jest trochę belek.
O, dwie z przejazdu.
Będzie troszeczkę.
Dwie z przejazdu mam póki co.
To gitara. Ej, nie, będziemy to owijać, czy jak?
Nie wiem, owijarki na razie nie mamy.
No, ale owijarkę to można jakąś tam skołować, gościu.
A tam najwyżej się streczem na podwórku podniesie na turze i się streczem owinie.
No dokładnie.
A dziurki od wideł się taśmą zawinie.
Tak. Tak się zrobi.
Dobra, ja tu już mam.
Nawet du-, dość dużo będzie bel i z tego, i z tego. Także coś zostawimy nasiona, a coś się może owinie streczem.
<laughs> Może. Ale...
Aż laga jakiegoś dostałem.
No, autozapis pewnie.
Chyba, autozapis, dokładnie. To ja, jak ty mówisz, ty to normalnie. Wiesz, wiesz co się, wiesz co w trawie piszczy.
Ile to tylko? No.
Osiemdziesiątka z presą.
No. <laughs> I z widłami do palet.
<laughs> A to ty masz tam widły do palet zamontowane?
No, ale do belek też są.
Ja myślałem, że ty zdjąłeś te widły.
Do belek też są dobre.
No też, ale trochę za szerokie.
Prasa już stara, ledwo co się zamyka. Zardzewiała.
No, ale ona szybko się otwiera, ale powoli zamyka.
O kurde. To nieźle, że ci fasoli w belkę.
To nie, że baloty tam są.
Dobra, wezmę ją sobie na widły. Patrzcie to, jak się bierze na widły od palet belki. No. Widzicie? Jak ładnie. Aha, teraz mi pokazuje, że cztery tony trzysta mam w presie.
Ło!
Kurde.
To grubo.
A dwie wypluję naraz chyba.
No. Nie, to jeszcze byś musiał drugą belkę wziąć. To by były wtedy.
No.
A ile pokazało? dwieście procent w presie?
Nie, bo na widłach mam przecież, nie? Belkę.
No tak, ale to co, pokazało ci dwieście procent? Nie.
Nie, sto procent. Dobra, ale no normalnie z drzwiami otwartymi można latać, bo ciepło. Niedługo zboże.
No już teraz to jest czerwiec, to się ciepło zrobiło.
Zboże niedługo dojrzeje. Jakiś rzepak.
Ale mam laga. O Jezu. O Boże.
Lubisz jak laga mórz? Może dzisiaj zamiast dwóch odcinków dziennie...
Laga miałam.
Może dzisiaj zamiast dwóch odcinków dziennie, może się nagra jeden taki godzinny może.
No, by pasowało nawet.
No z tej serii, bo no, trochę pól jest do obcięcia, jak widzicie. <clears throat> Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No jest trochę. O, cicho puściło. Chyba. Albo nie? Jak będę w sośnie, to, to nic nie mów.
Dobra, dziewięć pól mamy ogólnie do obcięcia, a to popraszają, to trochę zejdzie. Ale lagi, żem dostał.
No, ale i tak, to jest dobrze, że nie mamy jakiegoś bizona, aby. To już coś większego. To tak, takim bizonem lecieć, to wiesz ile to by było roboty?
Dobra, ja tu już ładnie.
Jeszcze by się coś pewnie w trakcie zepsuło.
Ja już ładnie spresowałem. Czekaj, no dwa,
Jakie ja mam lagi.
cztery, sześć, osiem, dwa. Dobra, ja tu sobie przyjadę przyczepą po te belki.
Ach, ten mój internet normalnie trochę mnie denerwuje.
Dobra, tą belkę jednak tu zostawię na, na łące i przyjadę zbierać zaraz balok.
Ta?
No. Presę ściągnę, a później...
No, a zaś się tutaj najwyżej popresuje jakoś.
No, tamto się stresuje później trochę, bo mokra ta trawa jeszcze, to mi prasa się jeszcze zatrze.
No, a to tamto chyba weźmiemy na siano kiszonka, a to weźmiemy na siano, nie? Tak, że będzie trzeba może przetrząsnąć zaś.
Trochę wolniej po tych dziurach polecę, bo wybija strasznie mnie.
To nie, ze wybijanie.
Ej, a ile ma dziewięćset dwanaście biegów w realu? cztery chyba, nie?
Cztery polowe i cztery szosowe. Nie, czekaj, bo jeszcze każdy bieg ma swój półbieg.
Trzy.
To szesnaście.
Oba.
Jo, dobrze liczę, czekaj. cztery, cztery to jest osiem, no szesnaście.
Ej, bo ona ma rewers, no to on, jak ona jest na rewersie, to czekaj.
No szesnaście, dobrze mówię.
Jak ona...
szesnaście masz do przodu i osiem masz do tyłu. Bo masz jeszcze przyspieszacz, tą wajchę, nie?
No.
Co jest przy kierownicy.
No królik zając, nie? Królik.
Zając i, i królik.
Zając i królik. Żółw i królik, Boże.
Żółw i królik.
X D.
Dobra, ale na niektórych jest zając.
Yy, teraz tak. Nie wiem, dobra, osiemdziesiątką sobie dociągnę. Tego przyczepkę.
O, ja tu jeszcze kawałek i będę miał też obciętą.
No to zjedziesz na farmę i przy okazji tam potem trochę pozgrabiesz, nie?
No jo, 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 jo. Albo wezmę ci przyczepą będę poje-, pojeżdżał.
No ale czy będziesz pojeździł?
sześćdziesiątką.
Mhm.
Odepnę tą kosiarkę
Ale będę mi przyczepy czaskać.
i sześćdziesiątą.
Normalnie autosanka co odmalowana dopiero ta... A już będzie trzeba ją znowu malować, bo jak się obczaska przy tych balotach, to masakra. Dobra, idę tu.
Kiedy ona była malowana?
Aha, no to ty nawet nie wiesz, że ja ją malowałem. Patrz.
Malowałeś ją? Łe, nie wierzę.
No.
A felgi też? Bo nie widać.
Felgi? Nie. Trochę tam smarnąłem.
A no więc właśnie.
Trochę smarnąłem, to wiesz.
No tam pomalowałeś lakierem do paznokci Haliny.
Ale lag.
Ona mi mówiła, że później nie miała czym sobie pomalować. Raciczek.
Dobra, dwadzieścia na godzinę taka prędkość nawet leci się tą dróżką, a ta dróżka to jest już... Po polem sąsiada bym pojechał, to by było równiej.
No ale nie, nie wolno polem sąsiada gość, przecież jak.
Migaczem tu se zamignę.
By nas później ten Hyniek powiedział, że co jeździcie moim polem. I to jeszcze na nagrywaniu.
Dobra, a teraz to trzeba tak. Yy. Burta, brawo.
O nie, za burta w prawo. A żeśmy za ile się na tych góralach narobili jeszcze, żeby drugiego save'a zrobić, nie?
No.
Jak się tak pomyśli, to aż się ciężko na serduszko robi. No nie mów, że nie.
Trochę. Troszkę, troszkę.
A teraz mu docisnę tej sześćdziesiątce. Ej, albo możemy też do Rolniczej Doliny powrócić.
Nie, nie chce mi się tam.
No w sumie tam już teraz się duże maszyny porobiły, nie? I duża, większa mapa się zrobiła i tak, tak, tak średnio bym powiedział.
Mogłem wziąć obciążnik do tej osiemdziesiątki.
Mogłeś?
No, ale nie chciało mi się podpinać.
Ty negusie. Jakbyś był u mnie ten w domu, albo byśmy nie nagrywali, to bym coś innego powiedział, ale... Ale nie będę cię dyskryminował.
Sorry, Jakie ty menelu? A ja cię będę. <laughs>
O kur...
Ty. No to...
<clears throat>
Patrzcie, jak bokiem idę po błocie. Normalnie.
O nie, z bokiem.
Latam bokiem niczym myrą.
Żebyś tam przedniego mostu nie zostawił.
Dobra, teraz do góry balotki, ładnie, elegancko.
Ta kosiarka też by musiała chyba pewno iść jeszcze trochę tu na złom. Bo tyle co ona już trawy nakosiła.
No, ten Fiat też.
E, świat zostaje.
Nie. Sprzedam go jutro.
Nie, w życiu nie.
Pójdzie na złom i... Oluju! Ale żem przyczepę rozwalił. Połamana już jest. Pyk, pyk.
Chodź, przymknij mi tą kosiarkę, bo ja nie umiem.
Ale wiesz, że u ciebie i tak zostanie ten... Chodź.
Pomaluj mój świat.
Czekaj, no bo takie ciężkie mi tu każe rzeczy pchać. Już normalnie.
O Boże, odczepił.
O właśnie, to klikłem. Podnieś ją.
Już myszką to się zamyka.
Czekaj, no bo... No nie, bo ja siły tyle nie mam, żeby popchnąć, a ty jeszcze...
Rynką, powiedziałem, rynką.
Dobra, czekaj. Tu są dwa balotki już ostatnie, więc... Letko, bym powiedział, letko. A ile nagrywamy?
Ja, ja tu tak duszę tą sześćdziesiąt, że biegu mi brakuje.
To Miki, od której... Od której nagrywamy?
Nie wiem.
Długo, nie?
Nie no, gdzie? Może jakieś piętnaście minut?
Dobra.
Nie no, jeszcze trochę damy.
Daj mi dupę, no.
Ja pier...
Dobra, będzie ok.
Gdzie ok mówisz?
Mhm.
To nie jest ok. A mi tu chyba żeś przekaźnik normalnie ukradł. Bo nie mam przekaźnika. Ej, jechać tam do ciebie z obciążnikiem?
A po co już załadowałem mam?
Załadowałeś? No to dobra. To ja sześćdziesiąt zostawię na podwórku chyba, jo?
Ale wąskie te baloty normalnie aż wszystko się pomieściło na przyczepie, tak wiesz. Się pomieściło, że wiesz, że... Bo, no ale burtę mogę zamknąć i się nie obtuczę. Dobra.
To nie, że się nie obtłucze.
Trochę do zewnątrz muszę pojechać, bo kurde się boję o te baloty strasznie. Bierz Fiata i presu, y, presuj, Boże, o, zwijaj, nie? Dobra, ja se polecę drogą, bo tym, tymi dziurami to mi się już nie chce tutaj, kurde. Bagno się zrobiło wszędzie. Oluju, ale lag. To chyba już piętnaście minut coś mamy, bo autozapis jest co pięć minut. <laughs>
No, coś koło tego.
Przydałby mi się drugi monitor.
Mi też. Bo ten mój trochę mi ucina.
Ty, jak świecą te... Boże, jak halogenami normalnie te, te ten. Świecą te migacze.
Co ten te?
Migacze u nas.
A?
No.
To nie, że migacze.
Ja ci mówię.
Nie no, ja bym tego Fiata zostawił, on jest, on jest ładny.
No ale wiesz, no to, to, to pieniądze się liczą, pieniądze.
A i zostaw go, bo on później będzie tyle warty, co twój, co twój ten, co twoje Tico w gazie.
Tylko gaz jest warte niecały tysiąc.
Ale co tysiąc?
Zlutisz. O Boże, dałem do tyłu zamiast do przodu.
A twoje Tico jest warte pięć złotych w gazie, jak jest to huk. I mi tutaj ten, nie obrażaj Fiata.
Ja nie mam tylko. A tak, że tak powiem, gdzie ty tą rotacyjną już schowałeś do stodoła?
Ta?
O lol.
A czemu?
No nic, nic.
To ja tu muszę sobie oga-, o Boż, jakie... Jak ja tu chyba jeszcze wspomagania nie założyłem po remoncie.
Hehe.
Albo wzięłeś do osiemdziesiątki.
Już to do sześćdziesiątki.
Ale w osiemdziesiątce było zepsute przecież.
No tam pitolenie o Chopinie.
O Boż, a z tego błota normalnie nie miałem podsterowność. To co, ty podpinasz się jeszcze pod presę i tutaj będziesz presował, czy jak?
Nie wiem, nie wiem. Teraz, teraz przyczepę ładnie parkuję, a co?
Parkujesz? To nie, że parkowanie.
No, żebyś to widział.
I za, taki Fiat się do takiej małej pracy przyda. Mało pali, dużo robi.
Ile pali? Pochwal się.
sześć litrów na godzinę. A jak ten wyłączę zgrabiarkę, to pali niecałego litra.
Dobra. Dobra, nie wiem. Kończymy ten odcinek? Chyba skończymy, no bo to już kurde.
Czekaj sekundę, jeszcze trochę się pozgrabia, przecież co później będziemy tyle poza odcinkiem robić.
Dobra, to zgrabię, bo ja nie mam co robić, ale dobra, to ja sobie znajdę pracę. W sumie to bym mógł tą przyczepę rozładować nawet.
No, rozładuj ją, może tam belkę jakąś krową ćpnąć.
Ale nią tak ładnie cofam, nie? Ja ci mówię.
Ta.
No, chodź sobie zobacz nawet.
To jak ja tu chyba zaraz zobaczę.
To tak ładnie, czy to takie...
No.
Gdzie ty żeś tam wjechał? Jak tu ładnie wjechał, no naprawdę, szacunek.
Łapka w górę za to. <laughs>
Łapka w górę. No oczywiście piszcie w komentarzach, jakie radio mamy słuchać. Bo jeszcze żadnych takich komentarzy nie, nie zobaczyłem. W ogóle jest bardzo mało komentarzy, ale wiecie. Piszcie, co tam uważacie, co, czy coś poprawić.
dziesięć ton balotów mam obecnie na, na, na turze i mnie miota trochę.
Aż tyle?
No, bo trzy wziąłem naraz.
Czy naraz?
No. Tu pod domem złożę, będzie ładnie.
Nie no, niecałe dziesięć ton. W sumie trawa to jest ciężka, nie?
No, jeszcze trochę mokra jest.
No, bo jak będziemy ją obijać, to chyba dobrze, niech trochę szybciej skiśnie, nie?
Zależy, zobaczymy, czy będziemy ją jeszcze owijać.
Nie no, coś by się, coś by można było owinąć.
Ja tu ładnie układam stół już koło domu.
O nie, ze stogi.
Przy samym domie normalnie będzie, będzie miał, będzie miał...
Jak to błoto jest tak zrobione, jak w piętnastce było.
Widzisz. O, o płot się belka oparła, nie?
To nie za oparcie.
O luju. Taki brzydki stół to jeszcze nigdzie nie stał chyba.
<laughs>
O Boże, teraz się już zosta-, nie. Jezu, jakbyś ty to widział, nie? To byś ty się załamał.
Dlatego tam nie idę.
No taras jedna wpadła prawie.
Na taras? Ej, bo ja płytki tam ostatnio zakładałem nowe.
No prawie, że.
Jeszcze nie pofugowane, żeby tam trawa nie wleciała.
Dobra. Także co, dziękujemy wam za oglądanie. Łapkujcie, komentujcie, subujcie. Do kolejnego. Trzymajcie się, cześć.
Na razie.